Moi drodzy parafianie, odpierdolę wam kazanie.
Tak.
<laughs>
Oto Marcin.
Aha.
Oto Marcin.
Oto Marcin.
Do kościoła nie chodzicie, tylko kurwy pierdolicie.
Oto Marcin.
Poznajcie Marcina.
Na ofiarę nie dajecie, tylko kondomy kupujecie.
<laughs> To jest.
Znaczy, kto ma poznać, ten już poznał dawno.
Tak. Ojej,
O!
A czy oni chyba widzieli jakieś odcinki ze mną?
to nie jest dobra miejscówka. O, <laughs> jaką mam.
Nie, czy nie?
Mam dobrą miejscówkę, dobra. Powodzenia.
Ale tylko nie rybami, bo to nie ma sensu.
Nie, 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 nie rybami.
Dobra, szukamy ich.
Czemu to się
Kim ja w ogóle gram? A, spoko.
O, shit. No nieźle.
Kto tam się jeszcze nie przemienił?
Aha. Czarny pod...
Ja już jestem czym.
Czarny, klikasz E, pod E się przemieniasz, R się fryzujesz.
Pod E się przemieniasz.
Ups.
Szybko, szybko, zamień się w coś. I stój w miejscu.
A, okej.
Z kim ja gram?
Dobra.
<laughs> Uciekaj, uciekaj, zobaczyli
O.
A czemu nie ma...
cię.
Murzyn, jestem z tobą.
Fuck!
<laughs>
Halo, beczka, no co nic nie dostaje?
Czemu Pulsgana nie ma tej?
Ból, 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 ból.
Co nie ma?
A nie wiem. Puls Gana?
Pulsgana czemu nie ma? Powinien być.
Ups.
Bo on pod wodą potrafi strzelać.
No.
No. Właśnie nie można pod wodą strzelać, tylko łomem chyba będzie można działać.
Trudno.
Dlatego Pulsgun właśnie
Siema.
No, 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 no.
jest.
I pod którym są taunty?
No.
Pod F3, tak?
Ah.
Ta, ale bez Pulsguna to nie ma sensu, naprawdę.
Dobra. Jest sens.
No bo nie, bo pod wodą nie jesteśmy w stanie wam nic zrobić.
Jest sens.
O, kurde!
O
Zablokowałem się na tobie.
Robuch!
nie! <laughs>
Ja pierdykam, byłem...
Trochę mam mocno tak głośno.
Oryginalnie był w tej wanience 3 sushi.
O nie!
O.
Rocky, zobacz, Rocky, zobacz moją miejscówę, Rocky.
O, muszę offline.
Czekaj, jak to...
<laughs>
Co?
No!
Co tam się dzieje? A moja jak jest, Rocky?
No! Dobra miejscówa, nie?
Jak moja wygląda?
Dobra, ty i Hubert wygraliście oficjalnie.
Tak? No to dobrze.
<laughs>
Hubert też Mistrzostwo Świata.
Tak?
Dziękuję, dziękuję.
A ty tu jesteś.
Hubert, napisz mi na czacie pod U, gdzie jesteś.
O.
Zaraz znajdzie się.
Ja nie mogę. Ej, tu... Nie, no pod wodą.
<laughs>
<laughs>
Teraz, bo jak się tu ruszy rzeczy, to one chyba...
Tak fajnie ustawiony jest.
Oj.
O nie.
Co jest?
Ale tamty chyba nie działają, bo nie słyszę.
O nie!
Co jest?
Tauntów nie ma, nie słyszę tauntów pod F3. Słyszycie jakieś taunty?
Co to jest?
Ta.
No, ja słyszę.
A, to ja nie słyszę tylko.
Ja słyszę. Może masz za cicho.
To ja nie słyszę, dobra, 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 spoko.
Co do?
Ups.
Halo, ktoś tu napieprza w coś, ale o co chodzi?
No kliknij Max tym, tamten.
Kibel tu stoi, ale...
Szczerze mówiąc, chciałbym wiedzieć, dlaczego ja nie ginę.
No właśnie.
Bo tak trochę dziwnie może wyglądać z tej strony.
O, zamień się za coś.
Halo, czekaj.
O.
O!
Boże, Obama poszedł do kibla, nie mógł się
To było mega ci.
Zostałem
Ej, tu
zdecydować na jakiś
sam.
się wyjść nie da, what the fuck?
środkowy kibel.
Daj tamty jakieś, Max.
No nie mogę aż tak dużo tauntów dawać. Ale ja nie słyszę tauntów w ogóle, dlaczego?
No właśnie. A weź puść coś.
I'm glad there's no kids around to see this.
I'm glad it's...
O, teraz słyszałem, to słyszałem, tak.
O. No.
To usłyszałem.
Może.
<laughs>
Co?
Znaczy, ogółem to fajnie wygląda z mojej perspektywy.
Cholera.
<laughs> Jak oni się tu bawią.
Daj tamta.
Marcin!
Ja widziałem Maxa, go słuchaj i chciałem zobaczyć.
Marcin, jak ty mnie nie zobaczyłeś?
No to byłeś, nie?
Ale chłopie, ja zauważyłem, że się na mnie patrzysz i chciałeś obejść budynek, to ruszyłem się koło drzwi, a ty mnie ominąłeś.
Okej.
Aha, i pamiętajcie, zasada 0030, używamy granata z SMG.
A,
Tak.
Bo w SMG, czarny w
bo oni nie wiedzą.
Okej, spoko.
SMG masz granat pod prawym przyciskiem.
Jasne, tylko teraz mam cały czarny ekran. Co ja mam w ogóle zrobić?
Tak.
Na razie to jest czas dla
Poczekać 10 sekund.
Dobra.
propów, żeby się schowały. I dopiero
Nie.
No.
zaczynamy za 6-5 sekund.
No, na R się frizowało, nie?
6 minut, co?
Na 6 sekund mówiłem.
No,
Kurczę, nie
No okej, ale czekaj.
słyszałem 6 sekund.
zdążę się
Ale te bronie, może faktycznie trzeba tutaj wziąć z tych skrzynek, żeby mieć podwodną broń.
To jest trochę głupie.
Nie, nie masz. Bo brałem.
Kto użył tego? Kto użył granata
Musisz mieć
What the
już?
pulsgana.
fuck?
Musisz mieć pulsgana.
Ja.
Dlaczego? To zmarnowałeś granata w tym momencie.
Nie.
A on się przyda.
Gotowi czy nie? Dobra, pamiętajcie, zawsze przy stolikach są
Kurde.
<laughs> Serio?
maksymalnie
<laughs>
Serio?
3 krzesełka.
Mam aimbota.
Trzy krzesła, dobra.
Ja to jest...
No, to było trochę głupie, trzeba przyznać.
Hopa.
Nie, nie zawsze są trzy krzesła.
Było bardzo głupie.
Chyba zawsze są. No jak się postawisz, to nie.
Uuu, Mestako.
Co się tam
No, zawsze są trzy.
Nie ma
dzieje?
Nie.
szans, nie mają szans z tobą, nie?
Są cztery krzesełka, wiecie?
Nie mogę się zdecydować.
No shit.
Tak trochę.
What the fuck?
Czy oni już przegrywają?
Są cztery krzesełka.
Nie. Czemu czarny nie żyje?
Właśnie nie wiem.
Albo zacząłeś naparzać pewno w jakiegoś propa.
Czarny, albo...
Te.
Ta, po wszystko naparzał i stracił życie. Albo nie ma tej gry.
<laughs>
Bo stracisz życie.
Bo to trzeba ostrożnie, trzeba podnosić, nie strzela po wszystkim jak leci.
No, pod E podnosisz przedmioty, a graczy nie możesz podnosić.
Dokładnie.
Więc tak też możesz demaskować
Okej.
Cześć, Rocky.
ich. <laughs> Siema! O. Patrzymy tutaj. Cześć, Bajzer.
Jest, jest tutaj!
Kapnął się jebaniutki.
Co?
<laughs>
No.
A.
Jebaniutki się kapnął.
Tak, wyprawiasz.
Ty to, Robert, widzisz?
Jeden został, Mestako.
Ale nie chcę cię martwić.
Mestako został, dobra.
Nie, ja tak cały czas będę robił.
Gdzieś to musi być.
Zobaczymy, czy wyjdzie.
Ale to jest ta plansza jest tak chujowa.
No.
Znaczy to trochę chyba widać.
Fajna jest.
<coughs> Nigdy jej nie lubiłem.
Dobra. Ja tu patrzę na powierzchnię jak coś.
Dobra.
Więc...
Się rozdzielam.
Najgorzej jest pod wodą, żeby tam ich znaleźć. No to jest po prostu katorga, nie?
No. O, już tylko jego.
Tylko nie wiadomo, czym to niszczyć potem. Nawet jak ich znajdziesz.
Hello?
Ja pamiętam, kiedyś byłem jakimś czymś.
Hello.
Czy ja go widzę w tym...
O.
Tak, widziałem, jest bananem pod wodą.
<laughs>
Jest bananem pod wodą.
Tak, właśnie widziałem, rzuca jako banan.
Bananami pod wodą!
<laughs>
Gdzie?
Robisz to!
Wodny banan.
Ty, wodny bananie.
Nie. Nie.
To nie
Halo.
O.
ten. O.
Kurczę, no.
Albo nas
Nie, no serio.
Co?
Co za typy.
Gdzieś
Gdzie on jest?
tutaj jest.
Ale Mestako nie jest chamski, nie zmienił się w rybę, także...
No gdzie?
Nie zmienił się w rybę.
Tak.
Kurczę, że nie...
Dalej jest bananami.
Ej, a weź uderz tą rybę, która jest jaśniejsza, bo jedna jest jaśniejsza, popatrz.
Co jest jaśniejsze?
Max.
Gdzie? Co?
Ryb.
Banan, jest banan, jest banan, jest banan!
Gdzie?
Mam go!
Gdzie jest banan?
Na powierzchni trochę. O, pływa po środku,
Rekin goni
Dobra, widzę,
na samym górze.
banana pod wodą.
widzę, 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 widzę. To tylko łomami możemy go dziabać.
Ja nie widzę.
Kurde!
Tak, uciekaj, bananie!
Tylko łomem możemy...
Goń banana!
Biję go łomem.
Goń banana!
Jak go gonią.
Co to za ryba? Co to za ryba jest?
Brać go!
Bananowata!
Widzę
Dawaj go!
Ale to śmiesznie wygląda, nie?
A! Dostał! Dostał, dostał.
Ale to śmiesznie
Zamień się w
O nie, halo.
wygląda.
rybę, będzie śmieszniejsze.
No ile on ma HP?
Ty, ale Rocky, ty pasujesz tutaj tym skinem, powiem ci szczerze.
Tak, płyniesz tam.
Ej, no uderzam go!
Bierz rybę, zamień się w rybę.
Ej, no uderzam go i nic!
Można?
Też go
Czekaj.
O co chodzi?
uderzam, ale to jest bug, to się chyba w ogóle nie dostaje ten obrażeń za to.
Można się zamienić, no.
No to głupie to jest.
What?
Nie wychodź na powierzchnię!
O.
Dawać go!
Zrobiłeś taką robotę. Pod wodę.
Ej, to ja na górze
Dobrze, dobrze.
No my nie możemy strzelać teraz w ogóle.
postaram się jakoś strzelać.
Bez sensu.
Nie, to nie jest ryba.
Widzę go, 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 śledzę go.
To nie jest ryba.
Mięso! Jest mięsem!
Jest mięso, rzucaj mięsem.
Wodnym mięsem, no lata
Co?
Mięsem armatnim.
tutaj! Chodź, chodź, chodź tutaj.
Kurde no.
Ale to jest bzdura, że no nie można go zabić pod wodą.
Halo.
I ta żaba goniąca te mięso.
O shit! Kurde, zacząłem trafiać w inne propy.
Czajnik!
Dajcie mu się zamienić w rybę.
Nie.
Czajnik tu jest gdzieś.
Czemu nie
O,
Dajcie mu się zamienić
ma
Najdłuższa
w rybę.
fuck you!
pulsgana?
ucieczka na YouTubie.
No halo, nie to.
Dajcie mu się zamienić w rybę.
Nie możemy go nawet zabić, no to jak?
Max.
No to jest nie fair.
A daj mu się zamienić w rybę, no.
Coś ty się zamienił przed chwilą.
Czajnik.
Jest!
No, o ja.
Zabiłem go!
Zabił!
Jest!
Ale w rybę się zmieniłem.
A
Ale w jakąś taką
Jest!
jednak!
małą strasznie chyba.
Ale nie wiem, no te łomy jakoś źle działają pod wodą chyba, nie?
One ogólnie łomy zadają bardzo mało obrażeń, w sensie
Jak, no jest...
No tak, na 1 HP.
rzadko kiedy zadają jakiekolwiek obrażenia.
Ale ej,
No u mnie było, że minus 25 dostawał.
Hitbox chyba jakoś.
a zrób, żeby były pulsgany, Rocky.
No nie można właśnie tutaj tego.
Ale nie ma ich.
To pisz kod.
Wpisz kod, no.
Jesteś adminem.
Promocyjny, wiesz. Kurde, nie ma...
Rocky, wpisz.
<clears throat> Jak tyś to?
Rocky, wpisz kod.
Cicho, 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 cicho.
A potem możemy w hide and seek pograć.
No nie, na razie jest zbagowane. Zresztą ja po tym odcinku już muszę iść.
Aha. Aha.
No. Dobra, jestem w dobrej pozycji chyba, tak mi się wydaje.
Jakieś ammo.
Jestem w bardzo dobrej pozycji.
A ja w to nie wierzę.
Ale w sumie to, że pistolety nie działają pod wodą, to jest duże ułatwienie dla propów pod wodą, więc nawet, nawet.
Co tam pojechało?
To nie jest taki zły...
Bo prowów podwodnych.
Tak, dokładnie.
Jak są po trzy krzesła, to nawet nie obalajcie.
A może ktoś wywalił krzesło do wody i ustawił się jako trzecie, no?
Tak.
To by pływało, gościu by.
Hubert, zrób to. Zrób to, co ci napisałem.
Wiem, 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 wiem.
Tego nie pomyślałem.
W taki sposób.
Tego... <laughs>
Nie, tutaj chyba się nic nie zmieniło.
Marcin, czy to ty?
<clears throat> Dobra.
Jak Siri to ta.
No to nie ty.
Co za...
Dlaczego nie mogę podnosić pod wodą niczego?
No właśnie to jest chyba coś zbugowane. <laughs>
Pierdolony chuj.
Jakie to jest piękne, Rocky, wiesz?
To jest za piękne, to jest ultra.
Gdzie jesteście?
Jak Max jakimś cudem zginiesz.
Zginę pewnie, ale chociaż może nie.
No.
Kto wie. Oj. Oj. Oj.
Dajcie tamty.
Okej.
Okej.
Dałem.
No, dokładnie.
Serio?
Tak. <laughs> Dokładnie, dokładnie tak.
Serio? Gdzie?
No nie.
Gdzie?
O.
Jak?
Kurde, jest rekinem.
O, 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 o.
Tylko go... Nie ma... Kurde, nie, nie.
Rekinem? Poważnie? Rocky stanie do rekina? Tak się da?
Nie, nie, fuck, gdzie on poleci?
O kurwa.
Ej, what the fuck?
Co do?
Czemu jak... Okej, dziwne.
Co jest?
Bardzo dziwne.
No, gonić go. Kurde, no, no zabij tą rybę.
No rekina, kurwa, nie rybę.
<laughs>
A rekin to też ryba przecież.
Właśnie.
Rekin to jest orka.
Ork. O, widzę cię!
No nie! Halo!
Widzę cię!
<laughs>
<laughs> Widziałem tego rekina, nie?
Co?
Musiałem trochę powietrza złapać. Pomocy.
A Max, gdzie ty jesteś, napisz.
Widzę. Co ty robisz?
Nie, no on się w coś zmienił, naprawdę. Ła, dostałem z czegoś! Ja pierdzielę. Prawie umarłem.
Gdzie on jest tym rekinem?
Aha.
No ale to, że tak łom mało życia zabiera, to jest straszne.
Mówisz, tak?
No ciężko w tej wodzie kogoś zabić w ogóle.
No, no.
I to już nie jest tym rekinem?
Nie, już nie jest.
Nie, chyba nie.
Jest.
Nara.
Jeszcze nikt koło mnie nie był, nie?
Co jest to cholery.
Ale to jest bez sensu, ponieważ ja w ogóle nie
Bo się nadal skupiamy na rekinie.
Ty, ale bajer.
dostaję obrażeń od ciebie.
Ej, weźcie kliknijcie na rybę jakąś.
Daję tamty. Jak ktoś mnie znajdzie, to nie będę się ruszał po prostu i będziecie mieli szansę mnie zabić z łomu i tyle.
No nie.
Nie będę uciekał.
Aha, umarłem sobie. No spoko.
<laughs>
No kurde, coś tu cały czas gra.
Rise and shine.
Mr. Freeman?
Mr. O! Rocky! Dlaczego zginąłeś?
Podskoczyłem idealnie jak Ciri podskoczyła.
<laughs>
Co ci podskoczyło? Max, dawaj tamty.
Jezus.
Daję tamty cały czas.
<laughs> To ci wyskoczyło. O, czarny!
Gdzie jest czarny?
Uuu.
Mestako, on nie był wyżej w tej rurze?
Nie ma mnie.
Gdzie jesteś? Powiedz.
Cio!
Schowałem się.
Jak to?
Nie wiem, gdzieś tu go
<laughs>
Ja, co cicho,
słychać.
Nie widzę.
O!
co cicho, nie ma cicho.
Jestem Master Ninja.
Ja jestem schowany. Jestem schowany bardzo dobrze.
Nie ma mnie tu wcale, to nie ja.
<laughs>
Zostawcie roślinkę, nie wolno być roślinek.
Marcin, jestem pod wodą.
Kurde, utop się. Roślina jedna.
Zostało 0030.
No nie!
Ja nie jestem tylko rośliną, jestem nawet człowiekiem.
Możecie używać.
Pod wodą nie użyją.
O, jak zamknął przejście, ale cham.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No cicho, cicho.
Ej, masakra.
No, widzę cię, widzę cię, Marcin.
Wow!
Tutaj tamta.
To jest zło.
No daję, cały czas klikam F3.
To jest zło.
To pod wodą nie słychać, fuj.
<laughs>
Jakiegoś...
Kurde, siedzi tam siedzi.
Ja słyszę.
Zrzućmy od góry ten granat.
Nigdy mnie nie znajdą. <laughs>
<laughs> Cześć, Marcin.
Murzyn, słyszysz?
Łom trochę zabiera,
Nara.
No ty idź.
powiem szczerze. <laughs>
Nie.
Hubert. Patrz na czarnego.
Muszę zobaczyć, gdzie jest czarny, gdzie...
Mam 1 HP.
O, czarny, że oni cię nie znaleźli jeszcze?
Ja nie powiem. <laughs>
<laughs>
No ja się dziwię, że oni cię nie znaleźli, nie?
Czym on był? A czym on był?
Nie.
No.
Nie możemy powiedzieć.
Rowerem.
No nie, no Rocky!
No.
Ej.
Rowerem, serio.
Wkopałeś.
Ja może zrobić takiego, że się od następnej rundy nie chowamy w ogóle pod wodą.
A ja jeszcze ani razu się nie chowałem pod wodą.
To jest PH Underwater.
Ej, to jeszcze szybko.
Sama nazwa wskazuje.
Żeby podnosić postaci, czy tam te przedmioty, klikamy E, tak?
Underwater.
Tak, tak.
Tak.
Co jest?
A żeby łatwiej było ich znaleźć, to coś klikamy?
Co?
No nie, no po prostu
Też E, żeby móc podnieść.
No nie, nie, nie.
jeżeli nie możesz podnieść jakiegoś propa, być może jest to ktoś zamieniony,
Po prostu.
I wtedy strzelaj raz, a nie całą serię.
tak?
Dobra, ale mówicie też o jakimś tauncie, czyli co, można
Dokładnie.
F3, jako prop, żeby dać wskazówkę.
jakoś...
No, na przykład to.
A.
To jest wskazówka dla tych.
Dla poszukiwaczy.
Dla poszukiwaczy
No nie.
Poszukiwacz.
złota, tak.
Przygód.
Gotowi czy nie?
Tylko jako szukający nie używaj.
A nie?
Gotowi czy nie?
Okej.
Dlaczego? Może używać tylko szukający co?
Szukając to jest tylko
A dobra, ja też nie.
Chciałem sobie tylko zobaczyć.
Vader, nie?
Nie tylko.
<laughs>
Co
<laughs>
Gotowi czy nie?
O, się tak trochę zbagowałem.
Już szukamy.
Dobra, chodźcie pod wodę, bo wszyscy jesteśmy pod wodą.
No serio!
Dawaj, pod wodę.
Poważnie.
Miało nie być pod wodą.
Dobrze, to ja może dam taką
Aaaa!
Aha, dobra, już mam pierwszą.
podpowiedź, że jestem... O kurde, dobra, już nic nie mówię.
<laughs>
Znaleźli mnie.
Fajne, że były tylko cztery.
Namierzyli mnie.
Jestem? No dokończ, dokończ.
O! Dobra, się odbagowałem.
Ale serio, pod wodą nawet podnosić nie można, ale bzdura.
Można niektóre rzeczy.
Nie,
O kurde.
O.
no właśnie nie można.
Ktoś umarł, kto umarł?
Elo. Ja zabiłem Robucha.
Jej.
Zostało dwóch.
No.
Mhm.
Gdzie oni mogą być? Czy to tutaj było? Było, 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 okej.
Uuu!
<laughs> To ja.
No trzy kible były, pamiętam, i trzy pralki.
Tak, były? Były trzy kible, dobra.
I dwie umywalki. To jest zmyłkowe.
Dobra.
Zawsze w kiblu jest jeden kibel.
Mestako, nie, no poważnie.
Tu wszystko się zgadza.
To już jest overkill.
Znaleźliście go?
Mam go! Rybą jest na stole!
Gdzie jest?
Rybą na stole!
Ból, ból, ból.
Chodź tutaj, Marcin, nie miało być rybą, ty!
Ale ja nie jestem rybą, spadaj, o co ci chodzi?
Wmieszaj się w ryby!
O, jaka głupia ryba.
A kto to jest? To kto to jest? Bo nie widzę, kto to jest.
Będę pływał po powierzchni, może mnie nie trafił.
To jest ryba. A może on jest martwy po prostu.
Mestako, wmieszaj się w ławicę. Zamknij ich tu!
Mieszaj się w ławicy.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ja go tutaj mam. Poszedł do głównego tego, pod wodą.
O Jesus.
Nad kiblami jest.
O Jesus, widzę, widzę.
Teraz przy kuchni wchodzi po drabince.
No nie.
No nie da rady go zabić!
Strzelać! A, dobra.
Nie da rady go zabić. No pan dostaje ode mnie.
Tam jest, to jest głupie, gdzie jest Pulse Gun?
Dostaje ode mnie z tego. Wracaj tutaj.
No nie tak łatwo taką rybę złapać śliską, co wy myślicie?
Ty. Utknąłem sobie gdzieś, dobra.
Mam pomysł, może wędkę skonstruujemy.
Gdzie on jest?
Jak mamy go... No uciekł, uciekł, uciekł.
No.
Jak
Trzeba najpierw wędkę użyć.
Tylko nie mówcie, jaką mam kryjówkę. Ej, ci co nie żyją, nie mówcie, jaką mam kryjówkę czasem, nie?
Au.
Jak mamy go zabić do cholery?
Co za chamstwo.
Chamstwo, biały dzień.
No.
Aha, ha, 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 ha.
O, widzę go, widzę go. On jest, stoł podnosi.
Aha, ha, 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 ha.
No nie.
Aha, ha.
Tak.
O, tutaj jest, tutaj jest.
Aha, ha. Śmieję się z was.
No nie da rady go zabić, no.
Dobra, gdzieś on tu był?
To nie fair jest.
Ale dobrze, niech się skupiają na tobie, to ja w tym czasie mogę się cały czas ukrywać.
No właśnie.
Dobra, wiem, kim on jest.
To jest przemyślany plan.
Kurna, biega pomiędzy tymi wiesz.
Nie, jednak nie.
Ja pierdykam.
No ciężko tak jest, jak nie można strzelać pod wodą.
No nie.
No mega ciężko, no.
To jest za ciężko. Cały czas go...
Może zróbmy coś takiego, że jak was znajdziemy, to się wynurzajcie?
<laughs> Okej.
<laughs> O.
Ale nie, to chyba tylko z tymi małymi obiektami tak jest.
Coś słyszałem.
No, masakra.
Kurde, szukam jakiegoś ambitnego pomysłu, w co tu się zmienić i uciec.
No, <laughs> ambitny pomysł to uciekać.
I nurkujemy na dno znowu.
Coś tu słyszałem.
I
No nie.
Jest!
tyle nas tu widzieli.
W końcu za melon się za...
No nareszcie.
No, czyli za ryby się nie zamieniamy.
Mam go!
Ej!
O!
<laughs>
Widziałem tą
No ładnie.
Jest!
egzekucję.
Bo tego tamta usłyszałeś, nie?
Tak, i już słyszałem, że gdzieś to tutaj byłeś.
No ładnie.
A tak bym się znalazł za Chiny.
Prędzej czy później.
Nie.
Kurde.
Prędzej czy... O, shit.
Nie.
Prędzej czy później, Marcin.
Mam miejscówkę. Kurde, no.
A chodźcie się nie chowałem pod wodą.
No, nie chowajmy się teraz pod wodą jedną rundkę.
No dobrze, dobrze. Okej.
Zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak będzie za trudno, to najwyżej.
Okej, dobra. Jestem za.
A ciekawe, czy tym rekinem jak się zmieni, to można wyjść na powierzchnię.
<laughs> To by było spoko.
Tak mi się uda, to mnie nie zabijacie w kolejnej rundzie, okej?
To by było spoko, naprawdę. Ej, a
Dobra.
Chyba się da.
serio, nie mogę tutaj... O, czekajcie. Poczekajcie chwilę, nie wychodźcie jeszcze.
Dobra.
No jeszcze nie wychodzimy, zbieram amunicję.
Nie wychodźcie, nie wychodźcie. O, shit. O, shit.
Już można?
Zobaczymy, jak sobie poradzicie ze mną.
Okej, dobra. Fuck, fuck.
Wyszedłem.
Fuck.
A, to jest jakieś inne jeszcze.
Fuck.
To jest tą ciężarówką.
Kurde!
Fuck.
Nie to chciałem zrobić, cholera jasna. Nie da się tutaj, nie da się tutaj.
Murzyn, chcesz rybę? Jesteś głodny?
O, rybka.
Nie da się tu wskoczyć, cholera jasna.
Łap.
Uwolnić orkę.
O. <laughs>
Uwolnić orgię?
Co?
To
Uwolnić, tak, tak, dokładnie, Marcin. To, co mówisz.
Uwolnić orgię.
Uwolnić orgię, dobrze.
Okej, ja jeszcze jestem naprawdę w szoku, że jeszcze nie zginąłem. <laughs> Ja
Ja
Ciekawie czat.
jestem w wielkim szoku, że jeszcze nie zginąłem. Mhm. Tak. W ogromnym szoku bym powiedział nawet.
Ogromnym? Mówisz?
Ogromnym szoku.
Ups. <laughs>
Ruszałeś się.
Czarny, zobacz szybko, gdzie ja
Pokemon.
Zobacz to, Czarny.
jestem.
Się, zgadza się.
Czarny, zobacz, gdzie ja jestem.
Aha.
Jak?
Czarny, zobacz, gdzie ja jestem.
Jak? Ja się pytam, jak?
Ja dziękuję, nie wierzę.
A chciałem się dostać na to na środku. I się nie dało.
Czarny, zobacz, gdzie ja jestem.
Jak?
Się...
Nie ruszaj się, Max, bo cię widać.
wierzę. Nie wierzę, jesteście niemożliwi.
A nie, to Hubert.
Aha, to nie byłem ja!
Wskakiwałem.
Ja się dziwię, Marcin, jak ty jeszcze mnie nie zobaczyłeś, ale dobra.
<laughs> Max!
No! No właśnie!
Co to się odwala?
Chcę jeszcze ja to zobaczyć.
No właśnie!
ale kurde.
Zabiją mnie prędzej czy później chyba. Chociaż nie wiem, no są ślepi, no są ślepi ewidentnie.
Nie.
A Rocky?
Okej, mają mnie.
Czym był?
Że Rocky też dość, powiem, przemyślana miejscóweczka.
Nie.
Czym był?
Rocky, byłem słupkiem, byłem tym słupkiem w fontannie.
Aha. Jestem ślepy jednak.
A chciałem się dostać na fontannę, na sam czubek i się nie dało niestety.
Kto jeszcze żyje?
Rocky.
Rocky jeszcze.
Rocky dobra miejscówka, powiem szczerze, bardzo dobra.
No, po prostu.
No.
Ale się nie ruszaj.
Dawaj tam jakieś.
Bardzo dobra miejscówka. Ale jakby się, że tak powiem, znali trochę na tej mapce, to by cię znaleźli.
Być może.
No.
Czy ja mam?
A sobie poobserwuję sobie. Czy to Obama tutaj jest? Dobra.
Rocky.
President Obama. President
President. Wow!
Wow.
Rocky!
Co to było? Rocky, gdzie ty jesteś?
Co to było?
What?
Co to ma znaczyć?
Znajdzie.
Co się dzieje?
Ale źle stoisz, źle stoisz. Jeszcze troszkę się obróć. O dobra, i tak, i się zafrizuj.
Idealnie, nie to.
Daję ciągle tamty.
A jeszcze nie da rady tam troszeczkę dalej? To już jest max, tak?
Nie.
Dobra.
For you.
Dobra.
Pierdziele, gdzie ty się ukrywasz?
O, o! O, o!
Bad boys, bad boys.
Zobaczyłem cię, gdzie uciekasz?
O, o! O, nie.
Zobaczyłem cię, widziałeś Rocky?
Ale jak zobaczył, patrz, kurczę.
Kurde. A dobry, dobry Marcin.
Miejscówka.
Wysowała mu dupa.
Nie, spoko, ogólnie spoko.
A, no wiem, ale
Ale ładnie to wyszło.
ciężko zauważyć było.
No.
Marcin dobre oko, nie ma co.
Dobra, teraz się lepiej dobrze ukryjcie, bo z nami już tak łatwo nie będzie.
Ta? Ta? Na pewno.
No.
Mhm.
Jak za rybki się przebierzecie.
No.
Max, a ty nie mogłeś chociażby, nie wiem, powiedzieć, że to co mówię to jest jakikolwiek prawda, bo gramy w jednym teamie.
<laughs> No wiem.
Gramy w jednym teamie, więc mogłeś nie zaprzeczać przynajmniej.
A cicho.
To co, my też na powierzchni, co? Się chowamy.
Ej, oni się kapną, ty to robisz.
<clears throat> Gotowi czy nie?
Ale gramy na powierzchni, nie? Pamiętajcie.
Na powierzchni, tak? Ta runda na
Tak.
O, jak mi przykro.
No.
Runda na powierzchni.
No nie, halo.
Panie Mestako.
Ej,
Dlaczego tu nie ma krzeseł?
Mestako, brawo.
widzicie ten samochód tam jadący? To byłem ja.
Aha.
Miałem nadzieję, że to taki będzie genialny pomysł.
A jednak nie.
To nie, zbyt szybko podskakiwałeś.
Na powierzchni.
Wyszło jak zwykle, tak?
Nie.
Wyszło jak zwykle.
No. <laughs>
Wyszło jak zawsze.
Dwa rowery, no dobra.
Wait a minute. Dwa rowery były.
Elo?
Wait a second.
Ej!
Ej!
Chodź tutaj.
Spierdalałem do góry.
Yeah!
Nice.
Ale czego się ruszyłeś? <clears throat> I znowu zostałem sam. Naprawdę.
Marcin?
Really.
Uuu, ale dobra kryjówka. Chociaż?
<laughs> No zabij się, no!
Jest! A, tam!
Przez chwilę było podobnie.
O, ty! Pierwszy frag.
Ale wiesz co, niepotrzebnie się ruszyłem, bo silników nie można podnieść.
Ruszyłeś się, tak. Tak, ruszyłeś się niepotrzebnie.
Nie można podnieść, niepotrzebnie zjebałem.
Ja myślę, że w ogóle mamy zdecydowanie lepsze kryjówki.
O,
Ale nie.
od razu się skapnąłem, że to ty, Marcin.
Ale jakby się nie ruszył, to byś nic z nimi nie zrobił, bo koszy nie można ruszyć.
Tak, nie, one są nieruchome, tak, masz rację.
Zjebałem.
Mhm, troszeczkę. Jezu, ej, nie mam pomysłu, ej, ludzie.
Jakby głupia ta plansza, weź jakąś inną włącznie po tej rundzie, na
Dobra, ja...
Nie!
przykład. No
Ojej, ojej,
Po tej rundzie mówię.
dziesiąta, to można inną włączyć.
ojej, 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 ojej. Ej, no
Ojej.
To jest dobry pomysł.
można tu wskoczyć, kurna, ja chcę.
Ups, ups, ups.
Cicho.
Ups.
Nie, no nie można.
To tam tak psui.
Cicho.
Nie można!
Cicho, to będę ja.
<laughs>
Cicho, cicho, cicho.
Dobra.
No nieźle. Dobra.
Cicho, to może wyjść. To się może udać.
Max?
Nie, mam złe miejsce, wiem.
To się może udać.
Mi się nie uda.
Mam bardzo złe miejsce.
No jak mi się nie uda, to już będę trochę nie tego.
What?
To się musi udać.
A, tylko teraz tylko na...
Mam bardzo złe miejsce.
Nie, teraz cała mapa. Ta runda. To już cała mapa.
Cała mapa?
Już cała?
No.
Już cała.
Tak, tamte dwie były tylko na górze.
No dobra.
No teraz cała.
Chujnie.
No.
Proszę, no nie! Ale pomysł był dobry, musisz przyznać. Ała.
Dobry. Tylko się troszkę wyróżniało.
No nie!
Dawaj, dawaj, Rocky, to musisz udać.
No nie! Ej, zobaczcie!
Nice.
Zobaczcie na mnie! Nie no! Come on.
Dawaj, dawaj, dawaj. Tam, wow, genialnie. Jesteś?
Dobra, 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 cicho!
Max?
Cicho bądź!
A on ci widzi, nie?
Ładnie.
Nie, nie widzi mnie.
Ale Rocky cię widzi.
A, Rocky, no, Dobra, dobra, cicho.
Ja cię widzę. Dobra.
<laughs> Rock.
Masakra. Dobra.
Rocky, gdzie ty jesteś?
Jezu, niedźwiedź, niedźwiedź.
Gdzieś tu chyba jest.
O! Nie! Niemożliwe!
Ale widziałeś to? Proszę powiedz, że to widziałeś.
Widziałem, widziałem.
Masakra.
Ale co?
O mój Boże!
No.
Stanęło.
O Boże.
Ty to pod wodą też już.
Jak to się stało?
Pamiętaj. Tak, cała mapa.
Ale czy my jesteśmy pod wodą?
Zobaczcie.
No ciekawe.
Pamiętacie, ile było kibli?
Dwa chyba.
Trzy były.
Chyba były dwa.
Ale ja cię też widzę. Jezu. No ładnie.
Nie, kible są dobrze.
Nie znajdą, nie znajdą mnie. Nie ma szans.
Łazienki jest dobrze, wszystko.
Nagle wszyscy zniknęli.
Nie ma szans. Dobra, taunt. Słyszycie go?
Dawaj jeszcze.
No ja go nie słyszałem, to jest...
To jest zło, czym my jesteśmy.
Wow.
Zwierolstwo największe. Ja byłem roślinką na fontannie sobie stanąłem i tak nie wyszło.
Widziałem, widziałem, widziałem to.
O, pudła. Ktoś wysyła w górę pudła chyba.
No.
Ale nie jestem pod wodą, spokojnie.
Słyszę je.
Znaczy, wiesz co? W moim przypadku to ja bym się kłócił.
Połowicznie jesteś. No.
Połowicznie tak, no.
Kto to? Bo to nie ja. Ja ta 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 ta.
Serio? Mam takiego taunta teraz?
Właśnie nie wiem, kto to.
To ja Ja tauntuję, ale, ale ja nie słyszę tauntów swoich.
To nie ode mnie? To nie ty.
A to Seeker zrobił tego tam.
Aha.
A ja się zastanawiam, gdzie czarny jest.
A czarny jeszcze żyje?
Czarny żyje.
Ty no!
Żyje.
On jeszcze żyje!
Czarny żyje, zawsze nie pierwszy w horrorach.
Patrzcie, bo W ogóle się nie odzywa, zobacz, a jeszcze kurczę nawet go nie znaleźli, ty.
On to wygra. No taki cichy ninja wygra to.
Weź dawaj tamty.
Czarny, poważnie.
Co?
To jest Sparta.
Ale wiesz, jaka była umowa, nie? Czarny.
Ale co?
Jaka była umowa?
No, Nie, nie pod wodą.
Na co?
No jak nie?
Nie no, to
No przecież
cała mapa.
ta runda już ta.
Przecież powiedzieli, że cała mapa w tej rundzie.
Tak, okej, dobra.
Tam.
No.
Co tu się odwala?
Ja rozumiem, że macie ból, że nie możecie mnie znaleźć, ale no.
Był tu ktoś naprawdę bardzo blisko odnalezienia, tak to podpowiem.
Kurde.
I to wszystkich, nie?
Rocky!
No
O, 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 Rocky!
Jest roślinka.
Rocky! Rocky, uciekaj!
Nie!
Powiem wam tak, że każdy... Słuchajcie, mała podpowiedź. Każdy z was, każdy z seekerów wchodził już po tym propie.
No to dawaj tamty na F3.
No ja daję cały czas!
Też daję.
No, żeż kama.
Ile można?
Jestem...
Bić go!
Nie możecie mnie dorwać!
Marcin! Marcin, ja jestem na powierzchni.
Halo, z kilku stron go weźcie.
Ja też na powierzchni.
Nie, nikt nie będzie mnie brał z żadnej strony.
Marcin!
Nie no.
Nie ma
Ja muszę...
Marcin!
takiego brania.
Marcin cię nie widzi.
Jeszcze raz. No, jeszcze raz.
No właśnie.
Marcin cię...
Marcin!
No co?
No poważnie?
<laughs>
Ale co? No co?
No Marcin!
No,
Nie no.
Nie.
To jest nie do zrobienia.
To jest chore.
O nie.
Nawet nie wiem, co tu się dzieje, nie?
To jest popsute.
Nie będę miał okazji, żeby znowu tą kryjówkę zrobić, ale Marcin, tutaj, zobacz. Tu, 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 tu. Zobacz.
10, 9, 8, 7.
Marcin poszedł.
no co jest?
Zobacz, Marcin, tu!
Gdzie?
O, zobacz, co wstaje tutaj,
Gdzie?
Wystali
zobacz!
Nie.
drabinka!
Zobacz, za tobą, za
Właśnie.
Drabinka!
tobą!
Urósł, urósł.
Zobacz, a!
No.
Ja pierdykam
Nie.
Yeah!
Tu,
roślinka.
No hello, Marcin, no
Marcin, lewo!
Jej.
come on.
Ale czemu znowu słupkiem byłeś? Kurwa, ty takie małe rzeczy się wymieniacie.
Jak on ma przed sobą te dwa propy.
Ale byłem w dobrym miejscu.
Nie.
A w jakim?
No.
Na
Pokaż.
A.
drabinie byłem.
Dobra, kończymy.
Tam gdzie byłem ja, tak?
To co, kończymy odcineczek?
To by było na tyle, tak jest.
Kończymy.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
To by było na tyle.
Na razie.
Nara!
Dziękujemy, cześć.
Cześć.